Dzień dobry, nazywam się Wojtek Wilkoński, prowadzę szkolenia w firmie ESDENT już dwunasty rok. W tym roku zaplanowaliśmy zmiany w harmonogramie ćwiczeń. Stwierdziliśmy, że zrobimy czterodniowe intensywne szkolenie endodontyczne. Podczas tego szkolenia uczę endodoncji właściwie od A do Z. Szkolenie jest przemyślane w sposób taki, żeby poukładać całą wiedzę teoretyczną z zakresu endodoncji, żeby od poniedziałku właściwie kursant mógł zacząć implementować poznane, poznaną wiedzę, teorię do pracy klinicznej. Zatem serdecznie zapraszam na to szkolenie w nowej odsłonie Endodoncja od A do Z Wilkulum Endodontyczne.